Prorok Zachariasz był synem Berechiasza i wnukiem Iddo. Prawdopodobnie wychowywał go dziadek, ponieważ jego ojciec zmarł, gdy Zachariasz był jeszcze dzieckiem, może w czasie niewoli. Imię Zachariasz oznacza Pan pamięta, podczas gdy imię jego ojca oznacza Pan błogosławi. Imię jego dziadka oznacza we właściwym czasie, co niesie przesłanie nadziei na pierwsze i drugie przyjście Jezusa Chrystusa. Zachariasz przyniósł nie tylko przesłanie nadziei dla ludzi swoich czasów, ale także dla całej ludzkości, w tym dla nas dzisiaj. I o tej niesamowitej historii będziemy mówić w dzisiejszym filmie. Witamy na kanale, aby świadczyć o Jezusie Chrystusie. Proszę o pomoc w subskrybowaniu kanału i aktywowaniu powiadomień. Jeśli spodoba Ci się film, zostaw łapkę w górę, bo to bardzo pomaga mi kontynuować produkcję większej ilości treści. Więc bez dalszych ceregieli, zaczynamy film. Daty w księdze zapokazują, że żył on w tym samym czasie co prorok Aggeusz. Aggeusz zaczął głosić dwa miesiące wcześniej, a budowa świątyni była już w toku, gdy Zachariasz rozpoczął swoją pracę. Aggeusz głosił przez około cztery miesiące, podczas gdy proroctwa zatrwały około dwóch lat, z wyjątkiem rozdziałów dziewięć do czternastu, które nie mają określonej daty. Głównym celem zabyło podobne do celu Aggeusza. Został powołany przez Boga, aby motywować lud Jerozolimy do ukończenia budowy świątyni, odgrywając ważną rolę w inspirowaniu liderów, takich jak gubernator Zorobabel i najwyższy kapłan Jozue, do ukończenia projektu. Były to trudne czasy dla małej społeczności żydowskiej, która napotykała stałą opozycję lokalnych Samarytan. Budowa świątyni została wznowiona w pięćset dwudziestym roku przed naszą erą i zakończona około cztery lata później. Z pomocą i zachętą od Boga, determinacja i ciężka praca ludzi w końcu przyniosły rezultaty. Zachariasz również wygłosił kilka proroctw dotyczących pierwszego i drugiego przyjścia Jezusa Chrystusa. Mówił o wjeździe Jezusa do Jerozolimy na osiołku, jego zdradzie za trzydzieści srebrników i o tym, jak zostanie przebity. Zachariasz opisuje Dzień Pański, kiedy Jezus Chrystus stanie na Górze Oliwnej, rozpoczynając swoje panowanie jako król w Królestwie Bożym na ziemi. Nawet jeśli Juda została surowo ukarana za swoje grzechy, Bóg ich nie zapomni ani nie porzuci. W przyszłości lud Judy będzie pamiętany przez Boga, a Jerozolima stanie się miastem prosperującym i pokojowym. W tym czasie wszystkie rodziny ziemi pójdą tam, aby czcić Chrystusa jako króla, Pana zastępów. Przesłanie za jest pełne nadziei.
Księga za jest podzielona na dwie części, rozdziały jeden do osiem, które mówią o przesłaniach podczas budowy świątyni, i rozdziały dziewięć do czternastu, które mają przesłania bez daty, prawdopodobnie po zakończeniu budowy świątyni. Zaczniemy od rozdziałów jeden do osiem. Zachariasz jeden, jeden myślnik sześć mówi o pierwszym przesłaniu, które jest wezwaniem do nawrócenia. Rozdziały jeden, siedem myślnik osiem przynoszą drugie przesłanie, z ośmioma wizjami za. Pierwsza wizja to jeździec między mirtami, jeden, siedem myślnik siedemnaście. Druga wizja ukazuje cztery rogi i czterech wykwalifikowanych rzemieślników, jeden, osiemnaście myślnik dwadzieścia jeden. Trzecia wizja dotyczy mierzenia Jerozolimy na przyszłość, dwa, jeden myślnik trzynaście. Czwarta wizja dotyczy Jozuego, oskarżonego najwyższego kapłana, i nadchodzącej latorośli, trzy do jeden. Piąta wizja to złoty świecznik i dwie oliwki, cztery, jeden myślnik cztery.
Szósta wizja to latający złodziej przynoszący przekleństwo, five colon one dash four. Siódma wizja to kość niosący kobiet, five colon five dash eleven.
I ósma wizja to cztery rydwany i konie, sześć do osiem. Wielu biblistów mówi, że dokładne znaczenie tych wizji nie jest jasne. Oto ważna lekcja. Nie powinniśmy przypisywać własnego znaczenia tym wizjom bez wyraźnego poparcia biblijnego. Na przykład, piąta wizja ukazuje świecznik produkujący światło. Wiemy, że Chrystus przyszedł na świat jako światło, oświetlając drogę prawdy i życia. Psalm sto dziewiętnaście, sto pięć mówi, że Słowo Boże jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Chrystus również nazwał swoich uczniów światłem w ciemnym świecie, zachęcając ich, by byli jasnym przykładem dla innych, pozwalając swoim światłem świecić, aby ludzie widzieli ich dobre uczynki i chwalili Boga w niebie. W rozdziale sześć, dziewięć myślnik piętnaście Zachariasz mówi o grupie jeńców i wspomina o latorośli, co jest wyraźnym odniesieniem do Mesjasza, który zbuduje świątynię Boga. Dziś wiemy, że to odnosi się do Jezusa Chrystusa. W rozdziale siedem, jeden myślnik osiem trzecie przesłanie zadotyczy postu i posłuszeństwa. Kiedy świątynia była prawie gotowa, niektórzy ludzie przybyli do Jerozolimy, aby zapytać kapłanów i proroków o narodowe posty, które odbywali, aby opłakiwać katastrofy. Te posty były ludzkimi tradycjami, a nie postami nakazanymi przez Boga, jak Dzień Przebłagania wspomniany w Księdze Kapłańskiej dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć myślnik trzydzieści dwa. W rozdziałach siedem i osiem Zachariasz przedstawia wizję Boga w czterech częściach, z których każda zaczyna się tym samym podstawowym tekstem. Bóg nie potępia tych narodowych postów, ale uczy ważnej lekcji o prawdziwym celu postu.
Ludzie nie pościli, aby zbliżyć się do Boga, lecz z egoistycznych powodów. Będąc w niewoli, powinni byli wykorzystać te dni postu do refleksji nad swoimi grzechami i nawrócenia. Zamiast tego byli pełni samolitości i powierzchownego smutku. Prorok kwestionował użyteczność postów wykonywanych z nawyku i tradycji. Chrystus również krytykował hipokrytyczne motywy postu, a problem został rozwiązany. Zachariasz przewiduje czas, kiedy narodowe posty przekształcą się w radosne święta. Opisuje utopijną erę, kiedy Jezus Chrystus będzie panować, zapanuje pokój i dobrobyt. Dzieci będą bawić się na ulicach Jerozolimy, a starcy będą mogli siedzieć na ulicach bez obaw. Wyobraź sobie następującą scenę, gdy Chrystus będzie rządził z Jerozolimy. Mieszkańcy jednego miasta pójdą do innego, aby się modlić i szukać Pana zastępów. Wiele ludów i silnych narodów przyjdzie do Jerozolimy, aby szukać Pana i modlić się przed Nim. Te wersety opisują świat bez strachu, biedy, chorób i innych problemów społecznych, które nas dręczą. Rozdziały dziewięć do czternastu zawierają serię przepowiedni dotyczących przyszłości ludu Bożego, od tamtych czasów aż do końca świata. Te rozdziały są pełne proroctw o Jezusie Chrystusie, Jego charakterze, Jego dziełach, przesłaniu Ewangelii oraz zjednoczeniu Żydów i pogan w jednej świętej społeczności pod Chrystusem, naszym wielkim arcykapłanem i Królem Królów. Skupienie tych rozdziałów dotyczy wydarzeń związanych z końcem czasów. W rozdziale dziewięć, jeden myślnik osiem Zachariasz mówi o sądzie nad sąsiednimi narodami. W dziewięć, dziewięć myślnik siedemnaście prorokuje triumfalny wjazd Chrystusa do Jerozolimy, na kilka dni przed jego ukrzyżowaniem. Ale te wersety odnoszą się także do drugiego przyjścia Chrystusa, kiedy On zbawi swój lud i przyniesie światu pokój i dobrobyt. W rozdziale dziesięć Bóg oskarża pasterzy, czyli duchowych przywódców, którzy nie zdołali prawidłowo prowadzić ludu. Ale to się zmieni przy drugim przyjściu Chrystusa, kiedy On wzmocni swój lud i będą chodzić w Jego imieniu. W rozdziale jedenaście Bóg kontynuuje krytykę fałszywych pasterzy, którzy odprowadzili stado. Jezus Chrystus, podczas swojego ziemskiego życia, mówił, że jest dobrym pasterzem, gotowym oddać życie za owce. Król, który nie dba o stado, zostanie porzucony, a klątwa jest wymierzona przeciwko bezużytecznemu pasterzowi w Zachariaszu jedenaście do siedemnastu. Rozdział dwanaście opisuje wielkie i katastrofalne wydarzenia, z narodami zaangażowanymi w bitwę wokół Jerozolimy. Prawdopodobnie odnosi się to do ostatecznej bitwy przy powrocie Chrystusa, kiedy narody będą walczyć przeciwko niemu, ale zostaną całkowicie pokonane. Znaczna część rozdziału dwanaście opisuje tę bitwę i jak Bóg będzie bronił Jerozolimy. Wers dziesięć zawiera uderzające stwierdzenie: I będą patrzeć na mnie, kogo przebodli, i będą go opłakiwać, jak opłakuje się jedynego syna.
To wyraźnie odnosi się do Jezusa Chrystusa, który został przebity przy swoim pierwszym przyjściu i będzie widziany przy swoim powrocie na ziemię. W rozdziale trzynaście wyrażenie w owym dniu w wersecie jeden pokazuje, że historia kontynuuje się od wydarzeń z rozdziału dwunastego. Chrystus pokona swoich wrogów i zacznie przywracać prawdziwą wiarę, oczyszczając lud z grzechu. Ten rozdział jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej zachęcających w Biblii, pokazując, jak Chrystus interweniuje w ludzkie sprawy, powracając w mocy i chwale oraz rozpoczynając swoje panowanie na ziemi. Wersety dotyczące milenium są ekscytujące i pełne nadziei. Jak sugeruje imię Za, Bóg pamięta o swoich obietnicach i możemy ufać, że je wypełni. Uczenie się z przeszłości jest bardzo ważne. Apostoł Piotr ostrzegł, że w ostatnich dniach szydercy będą mówić, gdzie jest obietnica Jego przyjścia. Wszystko trwa tak, jak było od początku stworzenia. Mówią, że nie musimy się martwić proroczymi ostrzeżeniami Biblii. Te stwierdzenia są fałszywe. W Zachariaszu jeden, pięć myślnik sześć widzimy, że ludzie za czasów proroka mieli podobne podejście. Poprzedni prorocy zmarli, zanim ich proroctwa się spełniły, więc uważali, że te proroctwa były fałszywe i niewiarygodne. Jednak Izrael i Juda poszły na wygnanie dokładnie tak, jak Bóg przepowiedział. Ludzie zapominają, że Bóg żyje i zapewni spełnienie swoich obietnic. To jest kluczowa lekcja, którą musimy się nauczyć i zapamiętać. Biblia wspomina o śmierci Za, ale może być mylące, o którym Zachariaszu mówimy. W Biblii są dwa Zachariasze o podobnych imionach. Jeden jest synem kapłana Jehojady, a drugi jest synem Berechiasza, jednym z proroków mniejszych. Zachariasz wspomniany przez Jezusa w Mateuszu godzina dwudziesta trzecia trzydzieści pięć to prawdopodobnie syn Berechiasza, ponieważ Zachariasz, syn Jehojady, zmarł około osiemset R P N E. Gdyby Jezus mówił o tym Zachariaszu, linia czasu od Abla do niego nie obejmowałaby całego okresu Starego Testamentu, który trwa do około czterysta R P N E. Natomiast linia czasu do Za, syna Berechiasza, obejmuje o wiele więcej Starego Testamentu. Ponieważ w Starym Testamencie jest kilku Zachariaszy, trudno sobie wyobrazić, że dwóch z nich zginęło w ten sam sposób. To, co Jezus powiedział o Zachariaszu, który został zabity między sanktuarium a ołtarzem, zostało potwierdzone podczas oblężenia Jerozolimy przez Rzym około siedemdziesiąt R N E. Historyk Józef Flawiusz relacjonował, że na końcu sędziowie, zmęczeni przemocą, udawali, że chcą sprawiedliwości i postanowili zabić Za, syna Berechiasza. Zrobili to ze względu na jego szlachetne pochodzenie i cnoty.
Mimo że wszyscy sędziowie ogłosili za niewinnym, Jerozolima dodała kolejnego męczennika do listy grzechów swoich przodków. To zgodne z Apokalipsą godzina szósta jedenaście, która mówi: każdemu z nich dano białą szatę i powiedziano, żeby jeszcze przez krótki czas odpoczęli, aż liczba ich współsług i braci zostanie dopełniona, tych, którzy mieli być zabici jak oni sami. Kropka. Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Niech Bóg Cię błogosławi i do następnego wideo.